Ralek, to jest Ralek.
M31 350. Facet mówi, że są jeszcze dwa takie w Polsce. Był u mnie, oglądał.
Aha.
Firma zajmuje się oczyszczaniem terenu z niewypałów na autostradzie A4 Dębica, Pustynia, Rzeszów Zachodni i w okolicach miejscowości Skrzyszów na odcinku autostrady napotkaliśmy na bardzo silne sygnały i zaczęliśmy kopać. Okazało się, że na głębokości 1,40 m wyłonił się nam zegar ten, więc zaczęliśmy kopać dalej. Okazało się, że jest to motocykl. No, można było czytać z jednej osłony na kolana, że jest to Relaigh, czyli motor angielski. Później po tych wszystkich dokumentach określiłem, że jest to motor wzór 24, tak zwany M31, 350 pojemności. No, stan jest taki, jak widać, 70 lat jednak w ziemi robi swoje. Natomiast z uwagi na to, że jest to dosyć rzadki eksponat, jest ich prawdopodobnie kilka w Polsce, tak mi przynajmniej kolekcjonerzy mówili, których no, mnóstwo przyjeżdżało go oglądać. Więc w porozumieniu z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków przeznaczyliśmy do muzeum naszego regionalnego, no bo wydaje mi się, że najlepsze miejsce jest dla niego tutaj, a nie gdzieś tam wozić.